To jak to jest z tą miłością? Za co my się w ogóle kochamy? Czy my się w ogóle kochamy? Czy my się nie kochamy i tylko jesteśmy ze sobą dla pieniędzy? Z tego YouTube'a? No to raczej nie.
No tak nie. <laughs> Tak nie. Nie, nie.
Tak. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie takim, w którym będziemy opowiadać o problemach małżeńskich. I te problemy małżeńskie są bardzo wielkie i nas przytłaczają. Bardzo nas przytłaczają. Dlatego się nie umiemy podnieść.
Za poczucie humoru cię kocham. <laughs>
O tym w dzisiejszym odcinku.
Czyli trzy rzeczy, za które go kocham.
I ja też ją kocham. Za trzy rzeczy. Zapraszamy do odcinka po czołówce. Mówiłem, że to się nie uda.
No to witamy Was bardzo serdecznie na tych naszych nieporadach małżeńskich. Dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć o tym, za co się kochamy, ponieważ no, zaczęliśmy może od złej strony, bo zaczęliśmy parę tygodni temu temat od tego, co nas w sobie wkurza. I stwierdziliśmy, że w sumie bez sensu, no bo może trzeba było zacząć od tego, za co się kochamy, a nie e, za co się wkurzamy na siebie. I, i no tak jak nie było łatwo tam wybrać tylko trzech rzeczy, które nas wkurzają.
Tak, teraz trzy rzeczy to w ogóle było bardzo ciężko wybrać.
No oczywiście, bo my kochamy się za tak wiele rzeczy, że wybrać tylko te trzy jakieś takie, no nie wiem, kluczowe, to było bardzo ciężko. No bardzo <laughs> ciężko było.
Tak.
No i dlatego tak późno po tamtym odcinku nagrywamy ten odcinek tak dla równowagi, o tym, za co się kochamy, nie?
Tej ilości.
No, ale udało nam się, udało nam się. Piotrek sobie nawet spisał na karteczce, żeby nie zapomnieć. <laughs> Ach, i byśmy zapomnieli. Oczywiście pamiętajcie przede wszystkim, żeby zacząć oglądanie tego odcinka od subskrybowania kanału.
Tak. Dzwonek, dzwonek.
Dzwonek, możecie polubić ten odcinek, jeśli Wam się podoba, udostępniajcie go na swoich mediach społecznościowych, gdzie tam jesteście w światach, w internetach.
W Facebookach, Instagramach, Twitterach, gdzie bądź wam się podoba.
I, i zostawiajcie komentarze, jeżeli macie ochotę skomentować naszą dzisiejszą wypowiedź. Więc zostawiajcie komentarze pod tym odcinkiem. A, jako się rzekło, Piotruś zacznie. E, Za co kocha żonę? Musi ściągę przeczytać. <laughs> Bo zapomniał, za co mnie kocha.
Pierwsza i taka podstawowa rzecz, która przyszła mi do głowy z tych wielu e, nieskończonych zalet, które Basia ma i które mnie przytłaczają na co dzień i pozwalają mi rano wstać z łóżka, e, bo po prostu jestem przygnieciony tą jej doskonałością. To pierwszą taką rzeczą, która jest dla mnie najważniejsza i która wydaje mi się powinna być też bardzo ważna w każdym związku, to jest to, że Basia mnie wspiera. Wspiera mnie we wszystkim, co robię. I to nie chodzi tylko o te wszystkie moje, wiecie, projekty teatralno, jakoś pisarskie, artystyczno, wyżywające się i tak dalej. Chodzi przede wszystkim o takie życie codzienne. O te starcie z codziennością, z tym codziennym, takim naszym nudnym, trudnym życiem, które od nas wymaga bardzo dużo poświęceń. Przede wszystkim takiej wewnętrznej energii do tego, żeby przełamać się i przebić się przez tą y, masę obowiązków, które mamy wszyscy, przez pracę, przez te wszystkie stresy. Basia po prostu mnie wspiera i wydaje mi się, że to jest rzecz, która pojawiła się z czasem w związku. Wiadomo, że zauroczyłem się czymś zupełnie innym, jej jednym konkretnym przymiotem, o którym powiem na samym końcu, ale jest to rzecz, która wydaje mi się dla przetrwania związku jest najważniejsza i dla mnie zawsze to, że mnie Basia wspiera, było czymś najistotniejszym.
Teraz mi głupio, bo ty tak ładnie zacząłeś, tak z grubej rury. A ja chciałam po prostu powiedzieć, że ja cię kocham między innymi za to i z tego powodu też się w tobie zakochałam te piętnaście lat temu, ponieważ mnie rozśmieszasz. <laughs>
O, proszę, jak dzisiaj ładnie się zeszło, no.
No tak, no bo Piotrek mnie rozśmiesza. Piotrek ma specyficzne poczucie humoru, którego może też nie wszyscy, wszyscy, nie wszyscy to chwytają. Ale Piotrek zawsze mnie rozśmieszał, zawsze się wygłupiał. Ja mam taki charakter, że ja czasami tak się spinam, po prostu tak życiem się spinam ogólnie i Piotrek wtedy bardzo często rozbija to takie moje spięcie jakimiś takimi wygłupami, wiecie, łaskotkami. Teraz jeszcze do tych wygłupów dochodzą dzieci, że jest boom na mamę i teraz wszyscy łaskoczą mamę, czego ja nienawidzę, ale generalnie się z tego śmieję, no bo sama sytuacja jest, jest śmieszna. Więc poczuciem humoru, tym, że no Piotrek też nie ma takiej, um, takiego skrępowania, jeśli chodzi o takie domowe wygłupy, o, o domowe <laughs> żarty. I jest w tym taka dziecięca radość, więc to się też wiąże z tym twoim poczuciem humoru. Jest w tym taka dziecięca radość, taka spontaniczność. To jest takie, wydaje mi się, że my często jako dorośli chyba zatracamy gdzieś tam w dorosłym życiu w ogóle taką umiejętność do wygłupiania się. A no wiecie, to też nie jest tak, że Piotrek chodzi po ulicy i się wygłupia, nie? Bo, bo to takie fajne już, nie?
Już nie, już nie, już nie, już ten czas minął.
Ale...
Był kiedyś taki czas, ale już, już minął, no niestety.
<coughs> No, ale w domu, w domu owszem, no to też nie jest tak, że codziennie, także on mi codziennie odpala jakiś spektakl z wygłupami.
O ósmej rano.
<laughs> Tak, ja wtedy jestem najbardziej w ogóle chętna do życia. <laughs> Ale, ale tak od czasu do czasu, czy, czy właśnie jak wyczuwa jakieś takie moje napięcie i zły humor, to staram się go poprawić poczuciem humoru. Druga rzecz.
Druga rzecz, dla mnie drugą taką rzeczą, która jest bardzo ważna, wiąże się trochę z tym wspieraniem, a, ale też wiąże się z tym, co powiedziałaś o humorze.
Mhm.
Dla mnie bardzo ważne jest to, że szanujesz, że jestem inny. Że jestem, że trochę odstaję od jakby takiej normy społecznej.
Mhm.
Może teraz się trochę w nią wcisnęliśmy z racji tego, że mamy rodzinę, dzieci i że jak idę z tym wózkiem i plecakiem i kaszkietem, to wyglądam jak taki wujek, wujek wiesio taki, który tam idzie.
Tatuś.
No i to jest, powiedzmy, tak się unormalizowałem, ale generalnie mam dużo swoich jakichś pasji, potrzeb, które nie są zwyczajne i to, że Basia cały czas, że ty szanowałaś to, że, że, że jestem takim, taką osobą, jaką jestem, no to było zawsze dla mnie bardzo ważne i wydaje mi się, że to też jest taka rzecz, która jest ważna w ogóle w związku, żeby szanować to, kim się jest nawzajem, to jakie mamy potrzeby, jakie mamy pragnienia, marzenia. I ja od początku naszego związku czułem, że Basia w jakiś sposób jest y, zaaferowana tym, że jestem kim jestem i przez to czułem, że mogę tym, kim jestem być. I to było dla mnie zawsze bardzo ważne i to jest taka rzecz, która popchnęła mnie w twe ramiona, popchnęła mnie w ramiona Basi, tak o właśnie w ten sposób. Nie przy ludziach. I to mnie właśnie pchnęło w, w te ramiona Basieńki, bo mogłem być sobą po prostu. A że ja jestem trochę taki dzi- dziwny, inny i taki nietypowy, to jednak czułem się przy niej komfortowo i czuję się do dzisiaj komfortowo i to mi pozwala jakoś tą naszą codzienność też z większym uśmiechem i z większą satysfakcją przeżywać.
Jak to się ładnie robi, jak romantycznie.
Mm.
No, ja drugą rzecz, drugą cechę, za którą Cię kocham, to mam z kolei taką poważną już. A, <clears throat> no, więc tak, wyznanie. No więc druga rzecz, za którą kocham Piotrka, to właściwie są takie dwie, które łączą się w sumie w jedno. To jest po pierwsze taki system wartości Piotrka, którego ja od początku wiedziałam, że Piotrek bardzo się trzyma pewnych zasad i w związku z tym ja zawsze byłam go bardzo pewna. Zawsze byłam Ciebie bardzo pewna.
<laughs> To się wiązało też z takim dużym, dużym zaufaniem, taką pewnością, że Piotrek by mnie nigdy nie zranił, nie skrzywdził w sposób świadomy, w jakiś taki wyrachowany, perfidny, żeby mnie nie okłamał, że gdyby miało już nawet dojść do, nie wiem, do jakiegoś rozstania albo że zakochałby się w innej kobiecie, to byłam pewna, że jakby Piotrek jest taką osobą, że on nie potrafiłby być dwulicowy, po prostu. Piotrek nie jest dwulicowy. On, u, nie, u, u niego po prostu to, co jest w środku, to zaraz jest na zewnątrz. Ale to się właśnie też wiąże z jakimś takim poszanowaniem pewnych wartości, które Piotrek wyznaje, które Piotrek ma. I, i właśnie taka właśnie moja pewność, takie zaufanie, to też było coś, co na pewno spowodowało, że się w Piotrku zakochałam i za co dalej go kocham, bo wydaje mi się, że dalej tak jest. Więc ta druga rzecz, za którą tak Piotrka kocham, to jest właśnie ten jego system wartości, którego się trzyma i taka stałość, taka pewność, dzięki czemu ja mam do Piotrka bardzo duże zaufanie, ale wydaje mi się, że taka potrzeba, czy takie poczucie zaufania do, do partnera, czy do partnerki też jest bardzo ważne w ogóle w miłości. Tak już teraz tak, tak ogólnie mówię.
Trzecią i ostatnią rzeczą, którą dzisiaj będę wymieniał, jest rzecz, która mnie, tak jak powiedziałem na początku, pchnęła do Basi na samym początku naszego związku.
Hmm?
Na samym początku naszego związku pchnęło mnie przede wszystkim to, poza jej jakby niewątpliwą urodą, która cały czas ewoluuje, zmienia się i jest coraz piękniejsza z każdym dniem, naszą wspólną miłością.
Mhm. <laughs>
Ale to nie będziemy mówić o rzeczach oczywistych. Ja chciałem o rzeczy nieoczywistej. Przede wszystkim Basia była od początku dla mnie przede wszystkim intelektualnym wyzwaniem. To jest rzecz, która...
O. O.
<clears throat> no...
O.
O, o,
<laughs> No, dajesz.
I to, że Basia jest dla mnie tym, jak to powiedziałem, intelektualnym wyzwaniem, to znaczy e, nic więcej jak to, że e, z Basią mi się po prostu dobrze rozmawia. Bo ja w momencie, kiedy z kimś chcę o czymś poważnie porozmawiać, kiedy chcę coś przedyskutować, a w małżeństwie dużo się dyskutuje i dużo się rozmawia, to jeżeli ma się przed sobą kogoś, kto się zawsze z tobą we wszystkim zgadza, albo na wszystko ma takie same zdanie jak ty, no to po pewnym czasie jakby nie traktujemy tych rozmów jako coś istotnego w naszym życiu. A w momencie, kiedy jakby jestem przed Basią, która no nie zawsze ma to samo zdanie co ja, ma swoje argumenty na różne rzeczy, potrafi podjąć temat z zupełnie innej strony niż mi się na przykład na początku wydawało.
To mnie zmusza do tego, żebym myślał, zmusza mnie do tego, żebym się rozwijał z każdym dniem. Wi- wiadomo, my nie prowadzimy jakichś dysput, wiecie, filozoficzno, teologiczno, intelektualno-politycznych
<laughs> No. Ja na przykład próbuję Piotrka przekonać, że zielone skarpetki też są fajne.
na przykład.
Nie tylko czarne, nie? <laughs>
I to była taka rzecz, która od początku mnie w Basi zafascynowała. Pierwsze nasze rozmowy to były jakieś takie, powiedzmy, nawet takie mikrokłótnie ideologiczne. I, I to mnie bardzo pociągało w tym, że mogę mieć kontakt z kimś, kto chce być ze mną blisko, kto chce nawiązywać ze mną relację taką romantyczną, a przy okazji no sprawia, że mój mózg jakby działa dwa razy silniej. I kto mnie otwiera na różne rzeczy, których wcześniej nie, którymi wcześniej się nie interesowałem, które wcześniej były poza moją jakąś perspektywą. Więc to była rzecz dla mnie najważniejsza na początku i jest dla mnie rzeczą najważniejszą teraz, bo to, że odkrywamy się właśnie w różnych naszych pasjach i możemy się spotykać jakoś tam intelektualnie, to zawsze dla mnie była taka rzecz bardzo ważna i jest ważna do dzisiaj. I to jest, wydaje mi się, rzecz najważniejsza z tych wszystkich rzeczy, o których mówiłem. Chociaż wcześniejsze też są ważne, ale ta jest taką osobiście dla mnie bardzo istotną sprawą.
Trzecia rzecz, za którą ja kocham Piotrka. Nie wiem, czy to jest najważniejsza z tych wszystkich rzeczy, bo mi w ogóle ciężko, naprawdę ciężko mi było wybrać tylko jakieś takie trzy. Ja bym mogła dużo wymieniać i generalnie pod tymi rzeczami, które ty powiedziałeś, to ja w sumie też mogłabym powiedzieć, że ja cię kocham też za to, nie? Czyli i za to, że mnie wspierasz, i za to, że... Co ty tam mówiłeś? <laughs>
Że szanuję, że jesteś inna.
To ja bym w zasadzie mogła się też pod tym podpisać, że za te same rzeczy kocham ciebie, no bo tak cię słuchałam i w sumie no też bym mogła to powiedzieć, nie? Tak sobie myślałam. E... <laughs> Ale trzecia rzecz, którą ja postanowiłam dzisiaj wymienić, trzecia rzecz, za którą kocham, kocham Piotrka, to jest jego optymizm i jego taka nieustanna, nieustanna chęć i potrzeba działania. I teraz powiem pewnie coś zaskakującego dla bardzo wielu osób, ale to właśnie Piotrek w naszym związku wbrew pozorom jest bardziej optymistyczną osobą, ponieważ ja mam naturę w połowie melancholika i ja jestem taka pesymistyczna, że nie, jak to się nie uda, Boże, ty wiesz, ile to będzie roboty zaś i, i w ogóle czasu, skąd my na to weźmiemy czas i w ogóle nerwy i zdrowie i siły. A Piotrek właśnie zawsze jest tą taką osobą napędzającą wiele działań, tym takim swoim optymizmem. I, i to jest rzecz, za którą no, ja Piotrka pokochałam, która mi się w nim bardzo spodobała. I, no i do dzisiaj go za to kocham. Do dzisiaj to jest taka pozytywna, taka energia, która mnie gdzieś tam buduje i która mi przy moim takim melancholijnym e, nastawieniu do życia bardzo często jest bardzo potrzebna jako taka równowaga. Więc myślę, że bardzo dobrze się dobraliśmy. <laughs>
Bardzo dobrze. Bardzo. Jak w korcu maku, czy jak to się tam mówi.
No, dwa ziarnka w korcu maku.
Tak, tak. Basia.
No, więc słuchajcie, no taka właśnie jest ta nasza miłość, taka bardzo racjonalna, taka wiecie, taka no, my to tak sobie wszystko przemyśleliśmy, jak się zaczęliśmy spotykać ze sobą, nie ciach odhaczone, ciach odhaczone, yy, po prostu ideał, wszystko się zgadzało. <laughs> Nie, no oczywiście, że tak nie było. Oczywiście, że tak nie było, bo to są rzeczy, które gdzieś człowiek podświadomie po prostu wie, czego szuka w swoim partnerze, też partnerze, którym chce spędzić resztę swojego życia. I jakiś taki namysł intelektualny przychodzi później, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Bo to taki etap takiego zakochania, że w ogóle się nie myśli, tylko ten partner ci wydaje taki idealny i cudowny, no to jest tak, wiecie, pierwsze kilka miesięcy, może rok, góra dwa lata, a potem to już w to wchodzi normalne życie. No i tak trochę człowiek zaczyna się nad tym zastanawiać, nie? Za co właściwie kocham tą drugą osobę, co mi się w niej podoba, czy jest to ktoś, z kim wyobrażam sobie spędzić resztę życia, czy, czy ma właśnie takie cechy, które, które ja potrzebuję w swoim partnerze.
I wydaje mi się, że warto jest sobie nawzajem przypominać y, o tym, dlaczego właściwie się nawzajem kochamy. Żeby rozmawiać o tym, żeby przypominać sobie właśnie, rozmawiać, żeby mówić sobie te rzeczy, bo w takim codziennym życiu nam to wszystko umyka, gdzieś ucieka, staje się jakieś mniej ważne od tych wszystkich codziennych spraw, które nas jakoś tam przytłaczają. I wydaje mi się, że warto, żebyście również wy sobie takie rachunki sumienia zrobili wspólnie z partnerami, żebyście sobie napisali, za co się kochacie, co wam się w sobie nawzajem podoba poza oczami, tam nosem, czy tam małżowinami usznymi. A potem y, może zrozumiecie na nowo, że warto ze sobą być, bo wasz związek was buduje. I wydaje mi się, że z tym was zostawimy na ten niedzielny poranek, popołudnie i wieczór. A wy co? A wy nas subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie i,
Udostępniajcie ten odcinek, zostawiajcie komentarz, jeżeli chcecie z nami podyskutować.
i przede wszystkim bawcie się dobrze, bo wakacje są. My będziemy niedługo też na wakacjach i też wam przygotujemy jakiś, planujemy materiał, który się pojawi, ale to myślę w sierpniu.
Copacabana!
W międzyczasie się jeszcze inne odcinki pokażą. Będzie nas troszeczkę mniej, bo za duże tempo sobie wrzuciliśmy i troszeczkę wysiedliśmy i potrzebowaliśmy chwilę resetu, ale będziemy nadal, bo nam to dużo radości sprawia. Teraz właśnie czujemy, że to jest fajne. Nie?
Tak, chcemy tą radość przekazać Wam.
Zawahałaś się. Zawahałaś się, to było...
Nie, po prostu zwracasz mi często uwagę, że mam ci nie przerywać, jak mówisz, więc jakby czekam, wiesz, skończył?
<laughs> Ale...
Skończył.
<laughs>
Chcemy przekazać Wam tyle naszego ględzenia. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze, udostępniajcie odcinek w mediach społecznościowych, klikajcie dzwoneczek.
I do zobaczenia za tydzień.
Za tydzień. Cześć!
Pa.
Już teraz poważnie, kochanie, poważnie. Tutaj poważne studio jest.
Cześć, witamy Was na kanale Nieporady Małżeńskie. Bardzo cieszymy się, że Was jest dziewięćdziesięciu, że możemy zarabiać miliony na tym kanale. Ostatnio o współpracę prosiła Coca-Cola Company, żebyśmy razem z Nosowską zaśpiewali piosenkę świąteczną.
Ja nie...
Ba- Basia będzie trolem, a ja będę księżniczką. Wiadomo, gender L G B T.
Nie.
Teraz wyprostuj twarz. No ale właśnie mia- mieliśmy tak robić, żebyś nie robił.
Ewolucja. No.
<laughs>
Cześć, witam was na kanale Narzędzia Piotrka. Wszystko w tym domu przykręcam łyżką.
A którą stroną łyżeczki?
Dolną, tym kantem. Jak dzieci chcą, żeby zabawki naprawić, mówię, nie da się, bo nie wchodzi. A mama wyrzuciła wszystkie te cienkie noże.
Muszę iść po chusteczkę.